Sala Maksymiliana, jedna z najpiękniejszych w Polsce sal pałacowych. Salon biały. Jakiś piękny kominek. Salon orientalny, jakże modny w XIX i XX wieku takie salony orientalne występowały w wielu pałacach. Nawet drobni mieszczanie, drobni <laughs> szlachcice w tych swoich pałacach próbowali robić, jeżeli już nie pałac, to taki kąt orientalny. Była moda na chińszczyznę, na to wszystko, co było związane ze wschodem.
Dokonano renowacji. Zmieniono temat. Dlatego, że będziemy dużo więcej, dużo życiu polskim opowiadać o czasach II wojny światowej. Prawdopodobnie w salonie włoskim, do którego Państwa zaproszę, w czasie wojny miała znajdować się sypialnia Adolfa Hitlera.
Pokój gier. To taka wstydliwa historia arystokracji, nie tylko niemieckiej, bo również polskiej. Wielu tych ludzi namiętnie grało w karty. I nie jeden stracił całą swoją fortunę. Tak, tak, w kasynach w Monte Carlo.
Pokolenia całe dbały o to, żeby kumulować majątek, a potem jeden potrafi je stracić, jak ten syn marnotrawny z tej sali Metamorfoz w Zamku Książ. Rodzina Hochbergów.
Dopiero na czasy ten zamek stracili z dwóch powodów. Pierwszym były oczywiście długi, ale drugi powód – zdrada. Dwaj najstarsi synowie pary książęcej w czasie II wojny światowej walczyli w polskim i w brytyjskim wojsku. W oczach ówcześnie panującej tutaj władzy byli zdrajcami. W 1941 roku zamek zostaje skonfiskowany, a 2 lata później przybywa tutaj z Berlina profesor Hermann Giesler, zaufany, przepraszam, współpracownik Hitlera, architekt z wykształcenia, i on dostaje zlecenie. Ma przygotować plan przebudowy tego zamku na kwaterę dla Hitlera oraz na siedzibę Ministerstwa Spraw Zagranicznych III Rzeszy. Proszę pamiętać, że wtedy to były bardzo bezpieczne tereny. Ludność cywilna tu na Śląsku praktycznie nie odczuwała skutków wojny. I rozpoczyna się przebudowa Książa. I proszę Państwa, my dzisiaj mamy w archiwum zamkowym kopię dokumentu, który pozyskaliśmy z Bundesarchiv. I na tym dokumencie jest wykaz pomieszczeń, które miały powstać w ramach wojennej przebudowy zamku. I tam przy tytule Führer jest napisane tak: sypialnia, jadalnia, łazienka, toaleta, dwa gabinety do pracy oraz tajne przejście ucieczkowe. To pomieszczenie jest opisywane jako sypialnia Führera III Rzeszy. Proszę zerknąć na stare czarno-białe zdjęcie. Powinniśmy mieć tutaj w narożniku kominek. Kominek został skuty, przepruto ścianę i prowadziły te przejścia do kolejnych pomieszczeń. I proszę Państwa, równolegle jak w czasie wojny przebudowywany jest zamek w środku, to w tej górze, na której stoi budowla, wydrążono dwa poziomy podziemi. 15 oraz 50 metrów pod dziedzińcem honorowym. W sumie na obydwu poziomach jest prawie kilometr tuneli. I ten głębszy poziom prawdopodobnie miał być schronem przeciwlotniczym. Więc musiało powstać
Ile jest niesamowitych historii związanych z tym zamkiem.
I takie powstało. Jak Państwo zerkniecie sobie tam korytarz, to
Po raz kolejny zadaję pytanie, czy te drążone tunele pod zamkiem miały pomóc Niemcom w stworzeniu bomby atomowej, innej Wunderwaffe? Mówiło się o broni biologicznej. Tak, tak. To jest mniej znany wątek. Ale teraz po pandemii inaczej na to patrzymy.
Ale to nie jest szyb ten, który Państwo zasypany widzieliście na dole. To nie jest ten szyb.
Pozdrawiam z tego niesamowitego zamku, który pełen jest zagadek.
Nie.